Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście nową bestię, która w sumie już pojawiła się na serwerach głównych, bo nagrywam ten film z małym opóźnieniem, jakoś tak mi wypadła z głowy ta bestia, ale na szybciutko po prostu umiejętności sobie omówimy, żeby tak mniej więcej było wiadomo, o co chodzi. Umiejętność cukierkownika to w pół kroku, no i odblokowany na poziomie zerowym, czyli od razu przy otrzymaniu bestii, wylosowaniu. Umiejętność pasywna, cukierkownik unosi się nad polem bitwy i rzuca cukierki pobliskim sojuszniczym bohaterom, zwiększając ich skuteczność ataku o 40% na 5 sekund, całkiem spoko. No i umiejętność aktywna, cukierkownik leci w kierunku obszaru z największą liczbą wrogów, wystrzeliwując promień, który zdaje obrażenia od bestii równe 150% jego skuteczności ataku wrogom na swojej drodze. Nakłada również efekt przygwożdżenia, powodując, że wrogowie tracą 5% zdrowia co jedną sekundę. W sumie mega spoko procentówka. Przy czym każde wystąpienie nie przekracza 400% skuteczności ataku cukierkownika i trwa przez 5 sekund. Efekt przygwożdżenia nie ulega skróceniu, gdy wrogowie się poruszają. Gdy wrodzy bohaterowie się poruszają, cukierkownik zyskuje dodatkową energię bestii. Na poziomie szóstym, gdy wrogowie są przygwożdżeni, tracą 5% skuteczności ataku i 5% skuteczności obrony co jedną sekundę. Też spoko, maksymalnie 45% to może być. Im dalej się przemieszczają, tym więcej atrybutów tracą. Po zakończeniu efektu uzyskują wszystkie utracone atrybuty, czyli to nie jest na stałe oczywiście. No i na poziomie 12, jeśli na przygwożdżonych wrogów zostanie ponownie nałożony efekt przygwożdżenia, tracą oni również 400 punktów energii. To jest mega, mega spoko. Czyli nie dość, że bufuje, coś tam zada obrażenia i to procentowe, zabiera statystyki, zabiera energię, no zapowiada się całkiem fajnie. Na poziomie 18, gdy sojuszniczy bohaterowie otrzymują śmiertelne obrażenia, cukierkownik poświęca swój płomień duszy, aby przywrócić ich do szczytowego stanu z ostatnich 4 sekund. Efekt może zostać aktywowany 2 razy na bitwę, no to jest mega spoko, jakby nie patrzeć. Znowu nie dość, że postaciom dają nieśmiertelność, nawet kilka razy, zobaczcie takiego Torana przebudzonego. To jeszcze teraz bestia nie ma nieśmiertelność. Trening podstawowy odblokowany na poziomie trzecim, jak zawsze, po rozrzuceniu 3 cukierków. Cukierkownik następnym razem wyrzuci również jeden słodki przysmak. Zadaje on obrażenia od bestii w wysokości 150% skuteczności ataku cukierkownika wrogom w zasięgu i wywołuje u nich przerażenie, które powoduje, że wrogowie uciekają we wszystkich kierunkach przez 3 sekundy. Trening średnio zaawansowany, poziom 9.
Cukierkownik absorbuje atrybuty wroga i dołącza je do swoich cukrowych wzmacniaczy, zwiększając powiązane atrybuty sojuszniczych bohaterów o maksymalnie 40%. Po raz kolejny mega fajna umiejętność. No i trening zaawansowany. Na początku walki cukierkownik używa umiejętności w pół kroku pośrodku pola bitwy, nie zużywając przy tym energii bestii. No to jest też tak samo spoko. Darmowe po prostu użycie umiejętności za friko na początku. Generalnie zapowiada się całkiem fajna bestia, cukierkownik. Tak jak mówię, robi wiele rzeczy naraz, zabiera energię, zabiera atrybuty, wzmacnia drużynę, coś tam jeszcze uderzy, a więc no wstępnie na papierze będzie to naprawdę fajna bestia, zobaczymy, jak będzie w praktyce. Swoje opinie na temat nowej bestii śmiało w komentarzach, tak jak mówię, film znacznie opóźniony, bo już tak naprawdę jak ja ten film wrzucę, to będzie albo trwała aktualizacja, albo już będzie, więc zdaję sobie sprawę, że to już troszkę po czasie, no ale nagrać wypada. Życzę wam miłego, przyjemnego całego tygodnia mimo wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu raz jeszcze. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.